A ty ciągle monet szukasz.
Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
A ty ciągle monet szukasz.
Salut!
Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
Wiedźminie, uganiasz się po wertepach za potworami. Jak spotkasz dwóch wojaków, powiedz im, że jak nie wrócą na apel, to im nogi z życi powyrywam.
Zobaczymy, może na nich trafię.
Powodzenia, równy z ciebie chłop. Aha, jak ci się uda, nagroda cię nie minie.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Dziwnie się w życiu układa.
Chcę uzupełnić prowiant.
Szukajcie, a znajdziecie, jak mawiał prorok Lebioda.
Pasa łowcę. Miał doświadczenie w szukaniu i znajdowaniu.
Znasz dobrą księgę, to się chwali.
Jakaś zniżka w związku z tym?
Nie. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Wielka polityka, cóż nam do tego?
Proszę, proszę, Wiedźmin. Dziewczyny, szykujcie się! Czego chcesz, przystojny kawalerze?
Chciałem pogadać.
Możemy rozmawiać, ale będzie cię to kosztowało jak zachędożenie.
Zgadzam się.
Pytaj więc, o czym chcesz rozmawiać?
Dzieje się coś ciekawego w obozie?
Żołdactwo sra w portki przed bitwą i woli chlać wódę niż dać zarobić porządnym kurwom. Czy to jest ciekawe? Nie sądzę.
Nie palą się do walki?
Może i na początku się palili, ale im dłużej tu sterczymy, tym mniej animuszu mają. Z walką jest jak z chędożeniem. Jak komu staje, to do jednego i do drugiego. Proszę, proszę, czego
Może innym razem.
To trole tu żyją?
Ano żyją.
Tak po prostu?
Co w tym dziwnego? Gdzie indziej żyją ośluzgi, utopce, a tu trole.
I nie wadzą miejscowym?
Mostów nie budują? Myta nie zbierają pod groźbą pięści?
Obsłuż się sam, gołodupcu. Książę z bajki to ty nie jesteś.
Widzę, że wreszcie postanowiłeś się odprężyć. Nigdy ci tego nie mówiłem, ale prowadzisz bardzo niehigieniczny tryb życia.
Parę razy wspominałeś.
Widocznie nie na tyle często, żeby poskutkowało. A wiesz, mają tu całkiem przyzwoite dziwki.
Może innym razem.
Martwisz mnie.
Zastanawiam się, co Sheila robi w obozie Henselta.
To jest was dwoje, bo ona się zastanawia, co ty porabiasz u boku króla.
Skąd wiesz?
Podpytywała mnie o ciebie.
Co konkretnie chciała wiedzieć?
Nie mam pojęcia. Od razu się zorientowałem, że węższy, więc powiedziałem jej, że nic ze mnie nie wyciągnie.
I przestała ciągnąć.
Widzisz, jaki jestem czujny?
Próbowałeś poderwać Wes?
Myślałem o tym. Z jednej strony nigdy nie chędożyłem żołnierza. Z drugiej, podzwaniający miecz w sytuacji intymnej może zdeprymować nawet najlepszego kochanka. A dlaczego pytasz?
Lubię wiedzieć. Słyszałeś coś o Leto?
Mówią, że kryje się po wąwozach. Nie jest sam.
Tyle to i ja wiem.
W sumie to nie rozumiem, dlaczego się tak na niego zawziąłeś. Uciekł to uciekł. Nie jesteś królem, więc pewnie nic ci nie grozi.
Nie mam ochoty tłumaczyć wszystkim dookoła, że nie jestem królobójcą.
Henselt ci uwierzył.
Nie potrzebuję jego łaski.
Załóżmy, że go dorwiesz. Co z nim zrobisz?
Najpierw pogadamy, a potem poniesie karę za to, co zrobił.
Kary bywają różne.
W przypadku mordercy jest tylko jedna. Obóz Henselta aż kipi od pogłosek o wydarzeniach sprzed 3 lat.
To prawda. Ale jak się pali czarodziejki na stosie, to potem ploty rodzą się jak bękarty jurnego barona.
Wiem, że dla ciebie każda czarodziejka to tylko dodatek do jędrnych cycków, ale ciekaw jestem, co myślisz o Sabrinie.
Narzekają, że są niedoceniane, prześladowane, ale ja ci powiem, Geralt, kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Jakby nie mąciły, to nikt by ich potem na stosach nie palił. Lamentują, że na Thanedd doszło do strasznych rzeczy, że zburzono porządek świata. A ja się pytam, kto do tego doprowadził, jak nie one i ich knowania?
Znowu przypomniała mi się Yennefer.
Triss, Yennefer, ty to masz życie.
Po pierwsze, nie ma pewności, że Yennefer żyje. Po drugie, nie mam pojęcia, czy Triss żyje.
No fakt, niby masz dwie, a tak naprawdę nie masz żadnej.
Takie jak one łatwo nie giną. Jak tylko uporam się z mordercą, ruszam za Triss.
A co z Yennefer?
Dowiem się, kiedy ją spotkam.
Ja jestem z podpórek, z włości lawaletów w Temerii.
Zbieg, co? No, tak właśnie powinno być.
Witam.
Odejdź. Ładnie proszę.
Obsłuż się sam, gołodupcu.
Odejdź. Ładnie proszę.
Miłość, nie wojna!
Za patrzenie też się płaci.
No hej.
Rozpruwacz!
Obsłuż się.
Rozpruwacz grasują.
Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Wielka polityka! Cóż nam do tego?
A właśnie, że powinniśmy mieć swoje zdanie, interesować się sprawami. Żeby nie było jak ze młynem u nas w podpórkach, co go kowal z Zawichostu przejął przez mariaż z wdową po młynarzu.
Ten przynajmniej się myje.
Już widzę, jak nas Henselt z Szilardem zapraszają na obrady.
To przynajmniej sprzeciw trzeba wyrazić. Pluć trzeba na widok czarnych, głowę odwracać, namioty im obszczywać.
<laughs> Nie myląc się przy tym po pijanemu.
Hej, wolna jestem!
To trole tu żyją?
Ano.
Odejdź. Ładnie proszę.
Witaj, mizeroto!
Oj tam, oj tam.
Witaj.
Gość w dom, Bóg w dom.
Ponoć prowadzisz obwoźny lombard. Podobno masz nawet jakieś księgi.
Bez pracy nie ma kołaczy.
Ale nikt mnie nie uprzedzał, że mówisz przysłowiami.
Chcesz być bogaty, bądź 7 lat świnią.
A, zakład. Długo tak musisz?
Póty dzban wodę nosi, póki się ucho nie urwie.
A jeśli przegrasz zakład?
Koń kobyłki nie udusi.
Mimo wszystko powodzenia.
Szczęście człowieka psuje, nieszczęście hartuje.
Więc wytrwałości. Pozwolisz, że rzucę okiem na towary. Interesują mnie głównie te księgi.
Kto pyta, nie błądzi.
Ja jestem z podpórek, z włości lawaletu.
Zbieg, co? A ja z Banglenem, teraz to już właściwie zewsząd.
No to was zaskoczę, bo ja przyjechałam z Nilfgaardu.
Co?
Jak to? Z ziem okupowanych.
Przed nami się otwierają, co nie?
Proszę, proszę, wie czego
Potrzebuję dziwki.
Tego towaru ci u nas dostatek. Ale zanim którąś wybierzesz, najpierw musisz pokazać pieniądze. <laughs> Mam swoje zasady. Oto moje dziewczynki. Wybieraj białowłosy.
Dużo dobrego słyszałem o świszczącej Zośce.
Jest do twojej dyspozycji. <laughs> Głupie żołdactwo wymyśliło to przezwisko mojej najładniejszej dziewczynie. Zośka, ogarnij się, Wiedźmin nadchodzi. Zapraszam.
Czego pragniesz, mój bohaterze?
Chcę, żeby twój uśmiech rozwarł dla mnie bramę raju.
Chodź za mną.
Vinson Trout. Niełatwo cię znaleźć.
Jesteś sam. Błąd, Wiedźminie.
Zobaczymy.
Nikt mnie nie pokona w pojedynku, póki mam na sobie pancerz Seltkirka.
Nie wiedziałem, że masz pancerz Seltkirka. To zmienia postać rzeczy.
Jeżeli myślisz, że cię wypuścimy albo wykręcisz się czarcią magią...
Nigdzie się nie wybieram. Wystarczy, że oddasz mi kolczugę, a zapomnę o świszczącej Zośce i waszym spisku. Wiem już wszystko, co chciałem wiedzieć o monetach.
Jesteś psem gończym Detmolda. Nie ufam ci.
A ktoś ci każe? Potrzebuję kolczugi, nic więcej mnie nie interesuje.
Mam ją zdjąć.
I oddać.
A ty sobie pójdziesz.
I wszystko dobrze się skończy.
Wolę inną bajeczkę. Zabiję cię, zabiorę twoje miecze i złoto, a bogowie ześlą na mnie dobry los za pozbycie się plugawego mutanta. Zdychaj!
Szpieg! Zabić go!
Ktoś ich musiał ostrzec. Rozejrzyjmy się. Jaskier.
Ale jesteś brzydki.
Ej, uważaj! Ej, uważaj! Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
No szkur! Znowu kamień.
A ty ciągle monet szukasz.
Myślałem, że jesteś wyższy. Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do...
Wiedźmin! Znalazłem pewien list do obywateli Kaedwen.
Ludzie listy piszą.
Ty kretynie, to twoje wypociny.
Skąd ten pomysł?
Bo cię znam. Poza tym bezczelnie powołujesz się w nich na mnie.
Nie jesteś jedynym wiedźminem na świecie.
Czyli przyznajesz, że to ty.
Pewnie, że ja. Ludzie i tak mają dosyć tego nadętego pajaca, który kolaboruje z Nilfgaardem, więc postanowiłem nieco szerzej otworzyć im oczy.
A wiesz, co ten nadęty pajac zrobi, jak się dowie, kto otwiera oczy jego ludziom?
A skąd miałby się dowiedzieć? Tylko od ciebie. A zakładam, że mu nie doniesiesz.
Zabiją cię.
E tam.
Po co się w to pakujesz?
Henselt zaproponował, żebym pisał panegiryki na jego cześć. Wyobrażasz sobie? Ja i polityczne teksty. Za kogo on mnie uważa?
Przecież teraz robisz dokładnie to samo.
Możliwe, ale w słusznej sprawie. Henselt to kutas.
Wiesz co, miałem kumpla z Rivii, ale go zabili. Dlaczego ja ci to mówię? W porządku?
Gdy prorok Lebioda pasał owce, przyszli do niego celnicy i chcieli wystawić go na próbę.
Świetnie.
Pokazali denara i zapytali proroka, czy należy płacić podatek królowi.
A ty ciągle monet szukasz.
Dopóki ta mgła nie zniknie, będziemy tu siedzieć jak kury na jajach.
Sama nie zniknie.
Z Wiedźminami jeszcze.
Musimy pogadać.
A dzień dobry, witaj, pocałuj mnie w żyć, cokolwiek.
Witaj.
Dzień dobry, biały wilku. Herbaty? To krzepiący napój.
Może kiedy indziej.
Znalazłem Trauta i kilku innych amatorów kwadratowych monet.
Dowiedziałeś się, kto jest ich szefem?
Nie.
Ktoś przeżył?
Nie.
Och, nie mogłeś oszczędzić chociaż Trauta? Na pewno miał jakieś sekrety.
Była za nich nagroda?
Owszem, okrągła sumka za głowę.
Złoto się przyda.
Ilu ich było?
5 i Vincent Traut.
Zabiłeś 6 ludzi? Takich jak ty powinno się izolować.
Nagroda.
Jest twoja, proszę.
Tak majestatyczna postać świata magii z pewnością wie dużo na temat dzikiego gonu.
Nie obchodzą mnie ludowe bajania o trupach latających na wychudzonych koniach.
Dziki gon to nie mit. Bywaj.